Witam szanownych widzów i widzki na bikeshow.cc. Będzie nam dzisiaj towarzyszył w nagraniu najfajniejszy dźwięk, jaki może towarzyszyć w kolarskich nagraniach. Poza dźwiękiem oczywiście szosowych opon toczących się po asfalcie, bo będzie to dźwięk spokojnych fal Morza Śródziemnego. Jesteśmy, drodzy Państwo, na Majorce. W końcu jesteśmy na Majorce. W końcu, ponieważ nie ukrywam, że Majorka była jedną z tych ostatnich takich najbardziej oczywistych i popularnych kolarskich destynacji w Europie, do których jeszcze nie dotarłem, no bo zabieram Was regularnie do kontynentalnej Hiszpanii, czyli do Calpe. Byliśmy w Katalonii, byliśmy w Andaluzji, byliśmy na Kanarach, jeździliśmy w Alpach, jeździliśmy w Pirenejach, a nawet w Apeninach jeździliśmy, ale z takich topowych, kultowych miejscówek, zwłaszcza w tym okresie takim posezonowym, no to Majorka nam wisiała. No i w końcu ta Majorka jest i to Majorka w takiej, myślę, że jednej z najlepszych odsłon, jeżeli chodzi o pory roku. Jesteśmy na Majorce na początku października, czyli taki lekki koniec sezonu, koniec lata, już początek wiosny tutaj nad Morzem Śródziemnym na południu Europy, czyli podobno idealny czas, żeby zaliczyć te wszystkie kalobry i tym podobne kultowe drogi i podjazdy. To właśnie nas czeka przez najbliższe dni, bo przez najbliższy tydzień towarzyszę ekipie MJ Pro Tour, która tutaj urzęduje przez 2 tygodnie, w sensie Maćkowe wyjazdy dotarły na Majorkę, już nie pierwszy rok. W tym roku 2 turnusy Maciek organizuje na Majorce, a ja tutaj chłopakom, czyli Ryśkowi i Adamowi towarzyszę. I tu już spoiler mogę wam zdradzić, że tak, jesteśmy tutaj w składzie rodem z Dobre Rowery sprzed 6 lat czy 7, bo jest Adam, jest Rysiek, chłopaki prowadzą wyjazd, więc pojeździmy sobie trochę na rowerach, pogadamy. I co? Nie wiem, co z tego wyjdzie. Chciałem po prostu pokazać wam Majorkę. Ja przy okazji oczywiście gdzieś tam sobie pracuję nad swoim kolejnym przewodnikiem, który możecie znaleźć zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem. Oczywiście w pierwszym komentarzu pod filmem znajdziecie też link do Instagrama, gdzie dzieje się dużo więcej. Materiały na YouTubie oczywiście z opóźnieniem, natomiast na Instagramie wszystko dzieje się na bieżąco, więc znajdziecie sobie Instagram w pierwszym komentarzu, no i znajdziecie sobie linki do przewodników, bo zacząłem w końcu wrzucać przewodniki tak te po Polsce, jak i dodatkowe, bo przez długi, długi, długi czas na stronie, na sklepie był tylko przewodnik po Calpe. A dołączam kolejne, czyli będzie na pewno Girona, będzie Mallorca, będą Kanary wkrótce, no i oczywiście będą też te polskie trasy, które na Bikeshow Wam pokazywałem. Więc oczywiście jak macie ochotę sobie zakupić przewodnik za 29 zł po różnych fajnych europejskich i polskich miejscówkach rowerowych, to zapraszam. Myślę, że jest to taka przyjemna forma wsparcia kanału, z której też macie coś konkretnego dla siebie. Jak bardzo blisko jesteśmy kultowych tras, tutaj to jest nasz hotel, a tam w zasadzie już widzicie Formentor, na który będziemy oczywiście jechać któregoś dnia. Może nawet nie raz, może się uda na jakiś zachód słońca też na Formentor specjalnie pojechać. No jak widzicie, jest bardzo blisko, w zasadzie <laughs> tutaj przez wybrzeże prowadzi droga dla rowerów, która wyprowadza Was na drogę na Formentor. Więc akurat Formentor jest dość blisko, no ale to jest, wiecie, coś za coś. No, do innych miejsc jest trochę dalej, natomiast wszystkie trasy, które mamy do przejechania przez tydzień, to jest około 110, powyżej lekko 110 km. Więc taka klasyka i też około, w zasadzie dzisiaj od 900 do 2500 metrów przewyższenia. Wypożyczalni rowerów jest dużo i myślę, że tutaj przylatując tak na przykład na tydzień warto w ogóle rozważyć wynajęcie roweru, a nie przywożenie go ze sobą, bo tych wypożyczalni jest dużo. To jest jedno z takich miejsc jak Wyspy Kanaryjskie, jak Calpe, jak Girona, gdzie po prostu wiadomo, że kolarze przyjeżdżają, więc też baza wypożyczalni rowerów jest po prostu duża i rowery można wynająć przeróżne. Zresztą jeden z uczestników maćkowego wyjazdu teraz też sobie wynajmował jakieś Bianchi. Może zobaczymy potem, co to było. Jeżeli chodzi o dostępność tras, to jest ich tak spokojnie na tydzień jazdy, może nawet na trochę więcej. Na pewno te kultowe jesteście w stanie objechać w tydzień. I na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić uwagę na to, że tutaj bywa dość ruchliwie i to nie tylko w sezonie, ale też poza sezonem, ponieważ tutaj, tak jak już mówiłem, będziemy do tego wracać chyba często, że tutaj nie przyjeżdżają tylko kolarze, tylko też przyjeżdżają turyści, żeby sobie pojeździć samochodami i zobaczyć te różne miejsca, autobusami, samochodami, więc te wszystkie Formentory, Sakalobry i tak dalej są poza kolarzami też oblegane przez samochody i na to trzeba uważać, bo ten ruch jest po prostu duży, samych kolarzy też jest bardzo dużo, no bo tak jak wam mówię, to nie jest zimowe Calpe, gdzie macie puste drogi w górach, gdzie są tylko kolarze i tych dróg jest też więcej, więc kolarzy jest siłą rzeczy mniej na metrze kwadratowym. Taki kolarzometr kwadratowy jest po prostu inny. Tutaj tych ludzi jest po prostu więcej. Już zdążyliśmy to zauważyć wczoraj, że ten ruch jest po prostu duży i raczej kameralnie, jeżeli chodzi o obecność ludzi, nie będzie. No ale coś za coś. Trzeba w końcu zaliczyć tą kultową Majorkę. To są jedne z tych rzeczy, których się spodziewałem, bo dużo osób o tym mówiło, że tutaj faktycznie z tą ilością ludzi i z ruchem tak jest, więc zobaczymy, jak to wyglądało w praktyce. No oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, coś Was interesuje, piszcie w komentarzach, uzupełnię zawsze o czymś na pewno zapominam w firmach. No i co, teraz w zasadzie po prostu idziemy na rower i zapraszam Was na parę dni kolarskiej przygody z Majorki na koniec sezonu. Zawsze na koniec sezonu jakieś takie kolarskie miejsce. W zeszłym roku były znowu Kanary, 2 lata temu też były Kanary, więc zawsze gdzieś na koniec sezonu rowerowo Was zabieram. W tym roku może będzie jeszcze jeden wyjazd niespodzianka, ale nie wiem, na ile on będzie rowerowy, ale o tym za jakiś czas, a póki co skupiamy się na Majorce. Wyjazdowy bike check. Temat jest bardzo prosty. Na wyjazd pojechał Stales, ponieważ rower zostanie tutaj z chłopakami ponad 2 tygodnie, więc żeby mieć na czym potem jeździć w Polsce, dałem chłopakom Staleza. Stales w zasadzie jest idealnym rowerem wyjazdowym, ponieważ jest tutaj mechaniczna 105, więc grupa łatwa do naprawienia, łatwa do dostania części i też części w razie W nie są super drogie, jakby coś się w transporcie stało, czy jakaś inna tego typu przygoda się wydarzyła. Co tylko nowego się wydarzyło na ten wyjazd, to wydarzyły się koła testowe, czyli wjechały tutaj DT Swiss ARC 1100, czyli w zasadzie teraz topowe koła szosowe DT, które do mnie trafiły na test chwilę przed wyjazdem, więc no idealna okazja, żeby przetestować topowe szosowe koła na szosach Majorki. Jest i on, jest i Rysiu, Rysiu robi ptaszki.
Nie, to był lis. Popatrz.
To jest lis, okej.
Popatrz na cień.
Faktycznie jest to lis. <laughs> Powrócił. Nic się dalej na szczękach, dalej z głupimi żartami, wszystko nic się nie zmienia.
Wiadomo, wiadomo. Kogo nagrywasz, panie?
Nagrywam panie, no stalkuję tutaj. Zastanawiam się, kto jest mądrzejszy w tej sytuacji, czy one, czy my tutaj, w tą pogodę.
<laughs> Nie wiem, kto się z kogo śmieje.
Co tu, Adam, jest za fura jest?
To jest High-Mod, moja wymarzona konstrukcja od zawsze w sumie, od pierwszego Calpe, gdzie pozdrawiam tutaj Mateusza, który miał takiego High-Moda i mi się strasznie marzył od tego czasu.
Tak to się zaczęło.
I tak to się zaczęło. No i co? No i mam. Bardzo, bardzo jestem wielkim fanem tej ramy.
Jest customowe malowanie widzę.
W customowym malowaniu karamby, z karamby właściwie.
Nawet customowa czcionka Cannondale jest też.
Tak, dokładnie, trochę nowsza. Logo też jest takie bardziej współczesne. No i co tu jest? Etapik. Etapik, chińskie stożki.
Ważyłeś go? Ważyłeś?
Wszystko się zgadza. Ważyłem.
Ile?
6,4 z pedałami.
No kurde, no to jest to byli czasy, no.
<laughs> To były czasy, dokładnie.
Tak to się jeździło, no.
Teraz, żeby mieć rower 6,4, to musisz mieć szmolkę, THM klawikulę, Ceramic Speeda jakiegoś i wydać jakieś 6 dych pewnie.
Musisz wydać ten kupę szmolu. I zastanawiać się, co się rozleci w tym rowerze. A tutaj...
A tutaj proszę, siódemeczka, used bike i wszystko gra.
Proszę.
<laughs>
Jeśli wydawało wam się, że ludzi na rowerach w Calpe w zimie jest dużo, to zobaczcie, co dzieje się tutaj. Jest to niedziela, co prawda, ale w zasadzie gdzie nie skręcimy, tam stado kolarzy albo rowerzystów. I podejrzewam, że wszyscy jadą mniej więcej w te same kierunki, co my. Więc tak pewnie będzie cały dzień wyglądał. No ale to się potwierdza. W kontekście tego, co się mówi o Majorce, że jednak no jest gęsto. Aż czasami za bardzo.
Zbliżamy się do naszej dzisiejszej hopki i robi się coraz ładniej, ale dalej uważam, że jest bardzo katalońsko tutaj wewnątrz lądu. Teraz robi się coraz bardziej zielono, coraz więcej drzew. No i ja bym powiedział, że Katalonia, aczkolwiek tutaj w ogóle też są śmieszne klimaty, bo Baleary też chyba mają jakieś takie swoje językowe różne zawiłości, bo po napisach patrząc to jest coś jeszcze innego. Oczywiście nie jest to kataloński, ale dzieją się tutaj kolejne hiszpańskie językowe rzeczy. A nam zostało już tylko kilka kilometrów do dzisiejszego jedynego w sumie, ale całkiem konkretnego i ładnego podobno podjazdu. I zaczynamy podjazd dnia. 4,8 km, średnie nachylenie 6,4, jakieś 370 metrów do góry. Górę już widać. U góry jest punkt widokowy, jest jakieś mini kolarskie muzeum, podobno jest jakaś knajpa, zobaczymy, jak to wygląda. Ale póki co trzeba wyjechać. Jeszcze dodatkowo momentami wiatr w mordę dość mocny, więc ubarwia, ale podjazd krótki. Zobaczymy, jak pójdzie. Bardzo ładny podjazd, taki na początek wręcz idealny. Patrzcie, jakie są piękne serpentynki, a wy sobie jedziecie takim częściowo zadrzewionym podjazdem. Ładnie się to wspina, bardzo, bardzo przyjemna i ładna górka. Ciekawe, jakie będą widoki z góry, ale jest super. I nagramy sobie zjazd. No i jesteśmy. San Salvador, szczyt na waszych oczach. Tak jak było mówione, u góry jest gdzie usiąść, gdzie kawkę wypić. A podjazd bardzo ładny, taki, no znowu taki katalońsko-giroński. Taka trochę, wiecie, Els Angels, tylko w wersji trochę bardziej podjazdowej, bo to nie jest takie płaskie. W sam raz, żeby się spocić na początek. Fotki myślę, że fajne dzisiaj wyszły, bo super jest ekspozycja. Dużo takich fajnych miejsc, gdzie się pokazują zakręty, pokazuje się okolica. Super miejsce na początek. Tu jest knajpka, gdzie sobie można kawkę wypić albo coś zjeść. A tu jest sanktuarium, jest to dość podobno znane w okolicy miejsce i faktycznie jest akcent kolarski, bo mają tam jakieś stare koszulki i to podobno nawet mistrzowskie koszulki w tym sanktuarium, więc no miejsce na pewno ładne pod kątem widokowym, też bardzo ładny podjazd. Jakby ktoś tutaj był akurat z buta, to można sobie pochodzić, bo jest tam jeden krzyż, wcześniej jeszcze jakiś taki drugi punkt, coś takich tego typu zabytków trochę tu jest, więc absolutnie też miejsce, gdzie można sobie posiedzieć, pochodzić, pozwiedzać, jak ktoś nie jest szosowy, tylko nie wiem, jeździ w normalnych butach albo chociażby z blokami MTB, to można sobie tutaj co nieco zobaczyć. Co, Rysiu? Czas jechać.
Tak, tutaj właśnie mamy figurę Jezusa, 35-metrowy pomnik, która nas teraz błogosławi.
Ale w tym kadrze wygląda, jakbyś miał rękę dłuższą niż 35 metrów, więc... <laughs> Piękny podjazd, zjazd raczej taki trzeba zachowywać dużo, powiedziałbym, ostrożności. Tak mi się wydaje.
No tak, psy, koty, ludzie, samochody.
I asfalt różny i zakręty takie zdradliwe, powiedziałbym. No, ale nagramy kolejny kultowy podjazd na
San Salvador.
tak.
Nie dali.
San Escobar, Ryszard w roli głównej, a po prawej Elon. <laughs> Elon wsiada.
No to elo, jedziemy.
Wracamy trochę dalej od wybrzeża i znowu inne krajobrazy, bo teraz jesteśmy de facto odgrodzeni górami z wszystkich stron, praktycznie od morza. No i jest jeszcze inaczej. To czerwona ziemia, długie, proste, a wokół góry. Fajnie, no jest urozmaicona Majorka, jak na w sumie nie aż taką dużą wyspę, to naprawdę się tutaj dzieje.
Miałem w tym, byłem za Kotarem.
Nie jest lekko.
Mam taką
To nie są polskie temperatury, zdecydowanie, ale stacje ratują. Piękne to było zapoznanie z Majorką, 120 km zrobione, 1000 w górę, więc dzisiaj z tymi podjazdami naprawdę spokojnie. Zobaczyliśmy trochę takich rzeczy, których nie zobaczymy przez najbliższe dni, no bo reszta wyjazdu to raczej góry. No ale już rozjeżdżone, trochę pierwszych wrażeń z kołami, trochę pierwszych wrażeń z Majorką, o czym za chwilę. No i co, jedziemy na plażę skorzystać, bo czas dzisiaj dobry, średnia w ogóle wyszła fajna, około 30 na godzinę, więc bardzo, bardzo przyzwoicie. Co może być lepszego niż takie widoki na koniec rundki? Tak kończyć jazdę na rowerze, to jest to. W ogóle bardzo fajna jest ta część, gdzie jest ten nasz hotel. Naprawdę fajne jest to wybrzeże, takie bardzo spokojne. Ciekawe, czy tutaj zawsze jest tak spokojnie. Czy oczywiście, jak wiatr jest ze złej strony, to pewnie nie jest spokojnie. Ale jest fajnie. Czekamy, czekamy i proszę, jest 120, prawie 1 km, 1074 w górę, 28,3 km na godzinę średnia z przejazdami przez miasto i postojami, więc myślę, że fajnie jak na start. To była rozgrzewka, ta spokojna rozgrzewka, bez tych najbardziej kultowych podjazdów, chociaż dzisiaj San Salvador już dawał pewne znaki. Były znaki, że tutaj może być fajnie i naprawdę może się jeździć ciekawie. Jest zupełnie inna tak jakby pogoda od tej, do której przywykliśmy w Calpe. Jednak jest bardzo, bardzo morsko. Czuć po pierwsze bardzo dużo soli w powietrzu, czuć wiatr i czuć, że to słońce naprawdę pali, bo jesteśmy jednak jeszcze blisko wakacji, więc kremy przeciwko słońcu, w zasadzie po prostu kremy do opalania na pewno się przydają, filtry się przydają. I co? Teraz czekamy na to, żeby coś zjeść i jutro kolejny dzień, a jutro, drodzy Państwo, będzie się działo, jutro będzie naprawdę się działo, bo jutro Sa Calobra, czyli jedna z tutaj królewskich tras, które mamy do pokonania, jeden z najbardziej kultowych takich, najbardziej kultowych miejsc, które mamy odwiedzić i sfotografować i nagrać. No i mam nadzieję, że też znowu uda się nagrać kolejny fajny zjazd, bo też chcę, żeby z tego wyjazdu nagrać parę tych takich kultowych zjazdów i ożywić ten dział taki, który robię chyba w sumie tylko dla siebie, chociaż ktoś go tam ogląda, czyli tych zjazdów bez komentarza nagrywanych po prostu z GoPro na bardzo naturalnych ustawieniach. Więc cóż, widzimy się już następnego dnia u nas, kiedy u was to jeszcze nie wiem, tej decyzji jeszcze nie podjąłem, ale wy pamiętajcie o tym, żeby sobie wejść na Instagram bikeshow.cc, bo tutaj znajdziecie oczywiście relacje z takich wyjazdów na żywo, zdjęcia, materiały z zakulis, czyli to, co lubicie. No i oczywiście zachęcam was też do tego, żeby sobie wejść na Stravę. Wszystkie linki są w pierwszym komentarzu pod tym filmem i w pierwszym komentarzu pod tym filmem znajdziecie też oczywiście link do sklepu z przewodnikami i link do sklepu z ciuchami Après Beachy. Za wszystkie zakupy wam oczywiście bardzo, bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
I'm ready.
Ale numer. Ale chłop w filmie, kurde, ale będzie. <laughs> Już to wszystko widzę. Żyje! Ma dwie ręce, ma dwie nogi, nawet ma rower. I będzie jeździł na rowerze. Pięknie.